Ona czuje się częścią tego wszystkiego. Nie czuje się panią, nie czuje się kimś, kto czyni sobie ziemię poddaną, tylko się czuje częścią. I w momencie, kiedy idziemy z nią na spacery, to doskonale to czujemy. Nie ma takiej rośliny, o którą jakbym ją zapytała, to ona by nie znała polskiej i łacińskiej nazwy, naprawdę. Więc to jest po pierwsze olbrzymia wiedza, ale też taka coś, o czym mówiła Olga Tokarczuk, taka czułość w stosunku do natury. To trzeba ją usłyszeć na spacerze, jak ona przechadzając się po łące nagle klęka i krzyczy: o, centuria! Gdzie to jest roślinka tej wysokości, tak naprawdę w ogóle moglibyśmy ją zdeptać i nie zauważyć. I to jest właśnie ta taka czułość i ta olbrzymia właśnie empatia dla natury.
Mieszkałam przez całe życie i wychowałam się w tym miejscu, bardzo blisko tego miejsca, gdzie teraz jesteśmy. I zawsze miałam prawie tuż za domem swoją łąkę, na którą po prostu latałam wtedy, kiedy tylko mogłam. I tam no, z taką dziecięcą radością była bycia na tej łące. Ona była w takim obniżeniu tutaj nad rzeczką Olszówką Krzycką, więc jak już nad nią dobiegłam, to się wręcz turlałam ze skarpy, bo to było takie radosne, że tam mogłam być. I wtedy chłonęłam to wszystko, to znaczy poznawałam te wszystkie rośliny, które tam rosną. Wszystkiego właściwie się tam nauczyłam, również o funkcjonowaniu przyrody. Życie każdego zmienia się bardzo w czasie i te wszystkie miejsca, do których jesteśmy przywiązani, one odchodzą. Natomiast, no cóż, no zostaje nam kawałek tej przyrody miejskiej, niedoskonałej, ale takiej jedynej, jaką mamy. I tą przyrodę chciałam pokazać ludziom, obudzić w nich ten zachwyt, empatię do przyrody i również potrzebę jej ochrony.
Pisze genialne teksty o przyrodzie. Oprowadza tutaj godzinami, po prostu chodzi z całymi wycieczkami, pokazuje, że proszę bardzo, a tu jest krwiściąg, nie? I człowiek biegał 1500 razy koło tego krwiściąga, w życiu by nie wpadł na to, że to akurat krwiściąg, nie? Po prostu ona nas tak niesamowicie wzbogaca.